Witam.
No ja idę po auto, po auto idę.
A są!
Ja zaraz w poście będę naszym.
Dobra. Ja to nie ma undercover.
Nie, bo to nie ma undercover. E, tu jest undercover samochód tylko. O, co za kurwia!
To jest samochód, no.
<laughs>
No. Dobra, jedziemy.
Ej, ej, ja mogę zrobić fast travel do bazy. Ja, ja mogę fast travel do bazy zrobić po prostu.
Jedziemy, jedziemy.
Ale co za kurwia!
Ja po prostu...
Dobrze.
sto kilometrów go-kartem, kurwa. Elo, elo.
Kurwa. Dzięki. W ciebie pierdolnąłem niechcący.
Co? Serio?
Tak. I wyjebało mój kokar trzysta kilometrów ode mnie dalej.
Proszę. <laughs>
Mo Czuku, mocą przyjaźni, weź mi.
A, ona się na...
<laughs> Albo o.
Okej.
Nie, on tu, on tu jest do góry nogami.
A patrz, gdzie ja jestem.
<laughs> Czekaj, idę ci pomóc.
Ja.
Set up the car. <laughs> Dobra, on trochę jest w kondycji mało użytkowej, że tak powiem. Ale przepraszam, ale nie widziałem cię. Ja pierdolę.
Ty kurwa.
No kurwa.
Ja pierdolę.
Przepraszam.
No i podnieś nas teraz.
No, dobrze, dobrze, psycholog.
<laughs> Ale ty nie masz...
Ej, ej.
Winner, winner, chicken dinner.
Postaw... No kurwa.
<laughs> Ale kółeczka kręci. <laughs>
O nie! Co to było?
Kupił psiota, bo ja miałem first person.
Zrobiłem.
Ja miałem first person.
Ja już...
Ale kółeczka kręci.
Ale to trudne jest, trud, trudne jest.
Teraz Hawkerson. No jest.
Ale kurwa popierdolę.
Nie dobijajcie mnie, nie, nie dobijajcie mnie.
Nie no.
Kurwa.
Heal, heal daj, heal.
Ale...
Ale kurwa kółeczka kręci.
Nie dobijaj mnie, nie dobijaj mnie. A, nie zadziałało. Prawie mnie dobiłeś.
<laughs>
Kurwa.
No bo...
Boję się, bo to są kurwa...
<laughs>
No, to...
Psychole.